Nadeszły te święta, ten wyjątkowy czas. Tylko spójrz, ile miłości jest w nas. Nadeszły te święta, zatrzymał się świat. Tylko spójrz, ile miłości jest w nas.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was już z Warszawy. Zaczynamy dzień od śniadania. Jest godzina 12 i na wyjeździe jedliśmy zazwyczaj to śniadanie gdzieś tak 8:39, a tutaj wracamy do naszego starego trybu funkcjonowania. Na wyjeździe jednak musieliśmy zjeść z rana, no bo jednak dużo robiliśmy z rana i nie chciałam też, żebyśmy, nie wiem, zasłabli. No a teraz wracamy sobie do naszego starego właśnie trybu, gdzie jemy o godzinie 12 i kończymy jeść w ciągu dnia o godzinie 20, 21 i tak się czujemy najlepiej, więc wchodzimy na śniadanko i zabieram Was ze sobą. Idziemy do tej takiej pięknej ala nowojorskiej restauracji, co byliśmy przed wyjazdem.
When I think about the time when I was young, all I see is snow, bells and mistletoes. All December I stay home and pick my brain.
Śniadania tutaj są do godziny 12, a my przyjechaliśmy chwilę po 12, więc już został nas lunch i karta standardowa i zamówiłam sobie łososia, zamówiłam sobie tuńczyka, tatara z tuńczyka, więc takie lekkie śniadanko, ale zobaczyłam, że są takie świąteczne słodkości. Jak była jeszcze jesień, to były tutaj dynki, takie ciasta dynki, a teraz są gwiazdeczki. Jedna jest czerwona, druga jest biała i zamówiłam sobie taką czerwoną, więc delikatne śniadanko, a później dowalę sobie troszeczkę je cukrem.
Dreamed of Santa's golden sleigh.
Czy wy to widzicie? Świąteczny deser, gwiazdeczka. Coś przepysznego, naprawdę. Idealne świąteczne ciastko nie istnieje. <laughs> Istnieje.
Christmas time is full of wonder. Friends can
<laughs> Jak to możliwe?
Tak, to nasze jedyne spotkanie na Vlogmasie, hej!
Czy szybka kawka? Szybka kawka?
Zaraz będę.
<laughs> Wy zjeżdżacie na dół, czy my do góry? My do góry? Dobra. My sobie tutaj zjeżdżamy, a tu proszę, Michael i Janeczka.
Zarobieni. Dzisiaj mieliśmy się spotkać z chłopakami na kawę. Powiedział, że nie ma czasu. A z dziewczyną chodzi po centrach handlowych.
A ty co robisz?
No ale ja miałem czas. Ja bym zagospodarował czas.
A!
Właśnie, to widzicie, takie jest, zobaczcie. Pamiętajcie, nie dajcie się, faceci. Nie dajcie się.
Podobno nie miałeś czasu się dzisiaj spotkać z moim mężem, bo tak jesteś zarobiony.
Wy nie w Laponii?
No.
<laughs>
No, dzień dobry.
No my też kupujemy.
Dreams come true in blaze and glory.
There's no room for maple stories.
Przyjechaliśmy do Złotych Tarasów, bo niebawem Mikołaj i ostatnio zadzwoniły do mnie dziewczynki od Żanetki, złożyły swoje zamówienie u Mikołaja.
Jest to udokumentowane.
Tak, więc jak to ogarnąć, bo to wiesz, różne osoby to oglądają, <laughs> różne dzieci.
Mikołaj dał nam cynk, że jest do odbioru, bo on nie może wchodzić do takich galerii, bo by dzieci go po prostu zajechały.
No właśnie, więc przyjechaliśmy odebrać właśnie to, co mamy odebrać.
Jesteśmy elfami trochę.
Tak, musimy ogarnąć prezent dla mojej mamy, dla no, różnych tam osób, więc sobie przyjechaliśmy na spokojnie pochodzić. Fajnie, powiem wam. Mieliśmy taki czas w Laponii typowo rozrywkowy, a teraz rozrywki ciąg dalszy na zakupach.
A teraz twoja ulubiona rozrywka, czyli...
Zakupy! Pierwszy Mikołaj odhaczony i mamy tutaj iPadzika mini, bo ktoś sobie zażyczył. <laughs> Idziemy dalej. Tak sobie myślałam o mojej mamie, co tutaj mogę jej fajnego na tego Mikołaja sprezentować i przypomniało mi się, jak kiedyś moja mama pytała mnie, co sądzę o kremie La Mera.
Okej.
I pójdziemy może do Douglasa i kupimy jej ten krem, bo właśnie moja mama cały czas się tak wahała i mówiła, czy faktycznie ten krem jest taki wart swojej ceny, no bo ten krem faktycznie nie kosztuje mało. Ile on kosztuje? Ty mi zawsze go kupujesz. Mi też zawsze szkoda pieniędzy na niego jest.
Nie pamiętam, ale... <laughs> Czyli tylko mi nie szkoda?
Nie wiem, bardzo drogi ten...
<laughs> Ale na sobie też by mi było szkoda.
No, to jest bardzo drogi krem, chyba kosztuje ile? Z 1800?
Nie wiem, no, znaczy dużo, no nie pamiętam, ale dużo.
Ale warto mieć, sprawić sobie taką przyjemność, jest ciekawy. On troszeczkę ma taką konsystencję jak Nivea, ale buzię robi cudowną i naprawdę uważam, że jest, no nie powiem, że jest wart swojej ceny, no to jest bardzo dużo pieniędzy, ale od czasu do czasu, jak ktoś właśnie w prezencie coś ciekawego chciałby kupić, to jest to okej.
<laughs> Nie, no tak, zgadzam się.
Sama bym sobie go nie kupiła,
To musi być wyjątkowy.
więc musi być wyjątkowy, dlatego myślę, że to mojej mamie sprawi przyjemność, tym bardziej, że się właśnie wahała, czy go sobie nie kupić. Kupiłam mamie taki piękny zestaw i tutaj, zobaczcie, on jest w takim zamszowym, ładnym, niebieskim pudełeczku. I w środku jest właśnie ten krem i dodatkowo jeszcze wzięłam właśnie zestaw z kremem pod oczy, także myślę, że się bardzo ucieszy. No i tak się mi spodobał ten zestaw, że mąż stwierdził, że Mikołaj przyjdzie tam do mnie taki sam jak do mamy i kupił taki sam zestaw dla mnie.
No łamałaś Mikołajowi.
No tak zasugerowałam, bo pytałeś, co Mikołaj mógłby kupić, to...
Kamień z serca dla mnie, naprawdę.
No właśnie, a dla mnie miód na serce.
Wymyślone. Mikołaj życzy wesołych świąt.
<laughs> Dziękuję. Ale ja już mam inny kolor tego pudełka i ja wybrałam tak sobie opcję z dwoma kremami do twarzy, bo ja bardziej wolę się skupić na twarzy, ale myślę, że dla mojej mamy fajniej, że jest i krem do twarzy, i pod oczy.
Jest inny kolor?
Now my days are filled with emptiness and strain.
Przechodzimy koło Lusha, więc wejdziemy zobaczyć, co tam ciekawego jest ze świątecznych kul. Dzień dobry. Na pewno już jakieś nowości są. Są jakieś gwiazdeczki, laski cukrowe, Snow Queen, bałwan, Frosty Snowman. Ten ciastek świąteczny jest super, na pewno go wezmę. Tutaj jest Mikołaj w saniach. Czy życzysz sobie jakąś kulę fajną, świąteczną?
Ale ostatnio wziąłem i ją wykorzystałyście.
No wiem.
No właśnie.
<laughs> Zapomniałyśmy o tobie.
Ja chcę tego pingwina.
Pingwina? Ale on nie jest świąteczny.
Przed chwilą widziałem żel pod prysznic, czy tam coś, Sleepy Bear i mi się kojarzy z tym pasztetem z niedźwiedzia.
O Jezu.
Z Laponii.
Straszne to.
Nie, na serio, to już z chęcią. Albo nie, chcę tego bałwana.
No raczej.
Fajny jest, zobacz. A czemu raczej? Czym się różni dla ciebie?
No bo po co pingwina? Pingwin to dla dziecka, a bałwan to już fajny, świąteczny.
No mi chodzi, jaki kolor wody będzie później, a nie, że to pingwin. Co za różnica? Ale ten jest jakiś taki, tak.
Bałwana? No nie mogę się oprzeć, czy ty to widzisz?
<laughs> Laska?
Laseczka świąteczna. Ale tą gwiazdkę też muszę wziąć. Gwiazdka jest super. Ją chyba się pod wodę daje, wiesz, na tym patyku. To jest to, co wtedy się tak urządziłam.
Kogo urządziłaś?
No także ci kazałam trzymać, że musiałeś siedzieć w wannie, ale to jest super, co?
A, że się rozpuszcza? No bardzo ładny.
Bells on snow, no time to let love grow. I wish I could go back to Christmases gone by and feel the glowing light shining through the night.
Jeszcze tak na szybko przed zjazdem do garażu weszliśmy do krokodylka <laughs> i mówię, mężu szalej. Mikołaj też do ciebie musi przyjść.
<laughs> Mężu szale.
Tak. No i co, fajna jest ta bluza.
Fajna, na pewno chcę ją, tylko że pytanie teraz, bo nie wiem, zobacz, bo nawet jak robię taki ruch, albo o, zobacz, już jest...
Spróbuj jeszcze rozmiar większy, a chociaż dobrze wyglądasz w tym, ale spróbuj.
No.
Fajny jeszcze ten był zestaw, taki a la adidasowy, ale Luka mówi, że nie do końca się dobrze w nim czuje, więc niestety nie. Rozmiar większy, a nie widać wcale jakiejś większej różnicy.
Lepszy, nie? XL.
<laughs> Ale masz przynajmniej dłuższy rękaw, wiesz? I tutaj widzę, troszeczkę jest luźniejsza może na dole, ale chyba lepiej, co?
No, zobacz, tu już spokojnie. No tak, tak. No. Brać?
Lepiej się czujesz?
100 razy lepiej.
Dobrze, ale proszę iść jeszcze na sklep, sobie coś wybierz.
No weź.
No tak, byłeś grzeczny.
No dobra.
Nie był.
Dobra, to czekaj. Co? No nie przez, to nie mów, że nie byłem. Byłem bardzo grzeczny.
Z wyjątkami małymi.
W Laponii Mikołajowi też mówiłeś, że nie byłem.
No.
Naprawdę.
No, ten jest lepszy zestaw od tego niebieskiego.
Krój, bo to miało potencjał, tylko jest takie, no nie, a to jest takie...
Fajny, ale mam męża. A co to jest za tulipanek tutaj? <laughs> On mi na przykład tak zostawia.
Powinnaś się czuć jak w domu.
On mi tak w domu zostawia. Ja na przykład wychodzę z łazienki i leżą takie spodnie. Jeszcze skarpetki tak w środku są wciśnięte, nie?
Żeby tylko, żeby tylko.
Albo w sypialni. No. Znam te tulipanki.
Ale co, spokojnie?
Super.
Jeszcze tulipanek, ja mówię na to tulipan.
No tak się ściąga tulipan. Super, wiesz. Mikołaj stawia.
Dobra. Dziękuję.
Ej, ale zrobimy sobie tak, że damy w Mikołaja, prawda?
Nie, ja ci dam Mikołaja, bo ty tak chcesz, a ja chcę Mikołaja dzisiaj.
Naprawdę już?
Każdy robi co chce, to jest siła marzeń. Ty tak powiedziałeś, tak, bo jest fajne, ja już jutro się w niego ubieram, co to?
Już?
I hope that there will come a day when I can ride on Santa's sleigh. Christmas is a time for one.
Charlie, jaki jest ulubiony deser na sushi? Rolka z bananem i z nutellą? Tak?
Mogę jedną?
Nie, to tylko nasze jest, nie? Dziewczyn.
Nie, ale możesz.
Może jednak? Okej.
Mama.
<laughs> Słucham.
No, nie żałuję się tatusiowi, powiedz.
Tatuś już tyle dzisiaj cukierków zjadł słodyczy, że trzeba mu pożałować.
Nawet jednego.
Charlie, gdzie jesteś? Charlie, gdzie jesteś? Jeziu! Uważaj. Dobra, pokażę ci, jakie kule mam dla ciebie. Albo masz taką do wyboru. To jest ciastek świąteczny, który będzie dużo kolorowej piany z niego, bo ma kilka warstw kolorów, widzisz?
Złoty.
I to wrzucasz do wody i to jest bomba. Ale mam też taką laseczkę cukrową, świąteczną. I ją dajesz pod strumień wody, cały czas trzymasz pod wodą i leci bąbelki, pamiętasz? Miałyśmy kiedyś coś takiego. Wolisz coś takiego?
Pokaż, pokaż, pokaż.
Fajna laseczka? Wolisz coś taka sobie? Czyli co, nie bardzo? Ciastek lepszy? Ciastek?
A jakie miałam w bagażniku?
A w bagażniku miałam nie na dzisiaj.
Ale one są były bardziej fajne, bo ja już je otwierałam.
Ale to nie na dzisiaj, to jest na inną okazję. Alinka.
Bim, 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 idę, idę.
Którą? Tą w takim razie? Ciastka? Tego?
Która jest farbująca.
Ta będzie super, to będzie taki gejzer kolorowy. Wychodź z wanny, rozbieraj się i nalejemy wody i sobie wrzucisz.
Mama, podtrzymaj.
Nie uwierzysz, jaką ci piżamkę kupiłam.
Wiem, która to jest elfowa.
Elfowa! Założę się pierwszy raz. Na H&M znalazłam taką elfową piżamkę. Tutaj jest jakiś prezencik, laseczka cukrowa i są leginsy właśnie w takie paseczki, jak mają elfy.
To jest chyba Mikołaj.
To jest Mikołaj? Mikołajowa też była, ale wybrałam elfową. Bardziej mi się spodobała.
A mnie.
Nie?
Nie.
Czy to żart?
To nie znam.
Nie podoba ci się ta piżama? Ale serio?
Nie, nie podoba.
To mam jeszcze inną. Mam jeszcze taką. Grinchową.
Gęsowo.
Biało-czerwone paseczki.
Nie fajna, tamta mi się podoba.
Tamta ci się podoba jednak? Ale to chyba też powiedz. Nie na dzisiaj, nie musisz jej dzisiaj zakładać, ale ogólnie chyba fajnie mieć takie grinche. No bardzo ci się podobało, jak kupiłam od razu. To świrujesz, Halinka.
No będę.
Czyli co, elfową zakładamy dzisiaj?
Tak!
Niby się nie podoba, nie? Ale tak! Jaki cudowny elf! Tata wraca z siłowni. Może go wystraszymy, co? Tak? Skoczysz z szafy i powiesz: jestem elfem!
A tak?
Myszeczku mój. Boże, jaki słodziaczek to jesteś nasz. Ja mam szczęście, że taki elf mi buziaki daje.
Gdzie jest Charlotte?
Szykuj się właśnie, szykuj.
Na pewno tutaj. Na pewno się schowała gdzieś tutaj pod płaszczem. Charlie, wychodź stąd! Charlotte Trochonowicz!
Charlie!
Długo jeszcze?
Co?
Długo jeszcze? Charlotte, gdzie ty jesteś?
Charlie!
Gdzie ty się schowałaś? Gdzie jest moja córka?
Tata cię szuka.
A!
<laughs>
Co to za elf mnie przestraszył, co?
Fajny elf, co?
Chodź tu, przytula szybki, piękny! Z powrotem do szafy idziesz? Przepiękny, skąd to jest?
Z H&M-u.
Przepiękny!
Czas na kalendarz adwentowy. Powiem wam, że on przebył tak długą drogę, odkąd powstał. Najpierw wyruszył z produkcji na magazyn, później z magazynu wyruszył w drogę do sklepu. Ja go odebrałam ze sklepu, pojechał do domu, z domu poleciał do Laponii. Miał, uwaga, dwa loty do Laponii. Wiadomo, jak rzucają tymi walizkami. Z Laponii z powrotem tutaj do Warszawy, więc mam nadzieję, że tam się nic z nim nie podziało. Ale ja dalej nie mogę uwierzyć, że w tym roku wypuściłam tak piękny kalendarz. On wygląda po prostu tak zjawiskowo. Kocham w ogóle ten motyw glitterów. Kocham ten kolor. W zeszłym roku był taki mocno czerwony, a w tym roku to jest taki kolor wina. Jak wiecie, ja nagrywam z wyprzedzeniem, więc dzisiaj Mikołaja nie ma. Wyjmujemy szósteczkę, ale robię tak co roku, bo jest mi lepiej po prostu z montażem. Bardzo się kiedyś stresowałam, pamiętam jak nagrywałam, także od samego rana nagrywałam i po południu już montowałam. Tego samego dnia dodawałam vloga, to była zajezdnia, więc na ten moment już tak nie robię i zawsze sobie nagrywam z wyprzedzeniem, więc Dzisiaj otwieramy szósteczkę. Mikołaj przyjdzie do nas w kolejnym vlogmasie, ale to już jest właśnie w kalendarzu prezent mikołajowy. I w mikołajkowym okienku mamy dyfuzor Santa Hot Chocolate. Jest to zapach, który już mogliście poznać w zeszłym roku. W zeszłym roku do kalendarza adwentowego wrzuciłam taką małą świeczkę i to było jakieś szaleństwo. Dostałam po prostu tyle zapytań, czy wprowadzimy ten zapach, czy będzie można kupować świece u nas w standardowej sprzedaży. No i kochani, mam dla Was taką informację, że właśnie na stronie pojawił się zapach Santa Hot Chocolate, więc możecie kupić dyfuzor, możecie kupić świece, woski właśnie z tego zapachu, a te osoby, które mają kalendarz, to nie muszą kupować, bo dzisiaj właśnie dostały dyfuzor. Dyfuzor postawię sobie tutaj w łazience, on jest bardzo intensywny i ma tak obłędny zapach czekolady. Czasami ta czekolada właśnie czy w świecach, czy w dyfuzorach jest taka no specyficzna, troszeczkę taka sztuczna, a tutaj to pachnie, jakbyście wąchali taką prawdziwą czekoladę, więc naprawdę mega ekscytujący produkt to jest. Pamiętajcie, że jeżeli używacie takich dyfuzorów, to raz w tygodniu minimum musicie przekładać te patyczki, czyli wyjmujecie, obracacie i wsadzacie ponownie do środka i wtedy ma to sens, wtedy ten zapach się ulatnia, a czasami jak ja idę w jakieś miejsce i widzę swój dyfuzor i pytam się, a przepraszam, jak często przekładacie patyczki? A jak to? Ja mówię, no trzeba przekładać patyczki. O nie, to bardzo rzadko. Ja mówię, no właśnie i wtedy to nie pachnie, więc koniecznie trzeba przekładać, bo inaczej ten zapach się po prostu nie ulotni Wam. Zmykam spać, już jest pierwsza w nocy, chociaż ja jestem przyzwyczajona, że podczas vlogmasu chodzę później spać. Czasami zdarzało mi się nawet iść o 3:00, ale już tak nie robię. Już staram się tak ogarniać swoje <laughs> życie, montaż i wszystko, żeby jak najszybciej skończyć, żeby pójść spać w miarę o normalnej porze. Kupiłam sobie na wyjeździe Carmex w słoiczku. Zawsze miałam te Carmexy takie w szminkach i powiem Wam, że całkiem niezłe. Jedyne co to mnie denerwuje, że tak delikatnie on mrozi usta, ale bardzo dobrze działa i ja nie lubię, jak czasami nałożę coś na usta i robią mi się takie białe kreski tutaj. To tak brzydko wygląda, jakby po prostu, nie wiem, coś na tych ustach po jedzeniu <laughs> zostało. Tak jakby ten produkt po prostu się tutaj zbierał, wygląda to bardzo źle, a potem tego nie mam, więc to jest bardzo fajne. Nie mam takiego dyskomfortu, wiecie, że jak idę na miasto i z kimś tam mam się widzieć, to że coś mi się tutaj podzieje nie tak. Włączyłam sobie na telewizorze Holiday i chwileczkę sobie pooglądam, żeby tak fajnie się nastroić. Ja bardzo lubię, jak mam od samego początku gdzieś tam grudnia ozdoby świąteczne jakieś w domu, cokolwiek, bo no wtedy jest taki fajny nastrój, nawet do tego montażu vlogów, a teraz tego nie mam, więc jak najszybciej muszę ogarnąć dekorację w domu, żeby czuć fajny świąteczny klimat. Widzimy się już w kolejnym vlogmasie, który jest jutro, bo jak wiemy, nagrywam teraz codzienne filmy, także zmykam spać i do zobaczenia. Pa!
Nadeszły te święta, ten wyjątkowy czas. Tylko spójrz, Ile miłości jest w nas. Nadeszły te święta, zatrzymał się świat. Tylko spójrz, ile miłości jest w nas.